Witam serdecznie na kanale w kolejnym odcinku z Gran Turismo siedem. Dzisiaj sobie przejdziemy jeden, może dwa wyścigi tak zwanych wyzwań tygodniowych. Co tydzień w Gran Turismo pojawiają się takie wyzwania, z tych wyścigów pięć. <clears throat> Od słabych po jakieś właśnie tutaj yy, szutrowe, specjalne eventy. Tu na przykład jest, żeby tylko jednym modelem jechać, yy, tym jakimś, kurde, teraz elektrykiem, którego tam trzeba było w patchu kupić. My sobie pojedziemy najpierw tutaj ten pierwszy wyścig, niby najłatwiejszy, małymi samochodami. Ja sobie mam tutaj D S A trójkę swojego takiego przerobionego, turbo wstawione, tam obniżone trochę zawieszenie, kolor zmieniony, felgi inne. Pod takie wyścigi sobie go tutaj wziąłem. Małymi autkami przechodzę właśnie takie wyścigi. Nim nie jest tak na maksa stuningowany, żeby była jakaś walka. Zdarza się nawet, powiem wam, nie dojechać w pierwszej trójce, jak jest solidna walka, więc zaczynamy. Ja jeżdżę na padzie, z kokpitu widok, żeby było jeszcze trochę trudniej i jedziemy. Kręty tor, rzadko jest, y, tutaj takie właśnie mniejsze, jakieś mniej ważne wyścigi, krótkie właśnie eventowe, to tutaj na tym torze rzadko jest wrzucany. Skrzynia biegów też tu jest zmieniona w tym desie, bo jak kiedyś tam zacząłem nim jeździć, to strasznie długie przełożenie miał, zmieniłem mu na krótkie, wydaje mi się, że się bardziej teraz zbiera, szybciej przekłada, jest lepsze przyspieszenie. Ja jeżdżę tak, żeby raczej nie uszkadzać innych pojazdów, staram się, żeby to realnie było, więc nie pcham się na siłę. Chociaż uszkodzeń nie ma, więc wiadomo, można by było, ale wyścig ma być jak najbardziej realny, tak bym chciał przynajmniej, żeby to tak wyglądało. Pierwsze okrążenie. Wskakujemy na szóste miejsce, czternaście sekund do lidera. Gonimy.
Mówię, kręty tor, teraz tutaj wyjazd na tą prostą, trochę tutaj dogonimy. Do dohamowania. Tutaj nie popełnić błędu nie mogę. Tu kolejna szykana, taka zakręt ciasny. Do kolejnego. Mamy grupkę. Wyprzedzamy raz, dwa. O, no i sami we mnie wjeżdżają. Jest i Betka, Audi, Renata. I lecimy. Gonić lidera na ostatnim okrążeniu. Muszę teraz nie popełnić błędu. Tutaj to, z tego w tunelu ten wyjazd i ten zakręt jest taki strasznie oszukany. Jak źle w niego wejdziesz, to lecisz na bandę prosto tam. A na prowadzeniu taki D S, jak my nim jedziemy, widzicie. Dobra, tutaj go już powinniśmy wyprzedzić chyba, nie? Dobra, udało się. Teraz, żebym tylko nie popełnił żadnego błędu tu na tym zakręcie, on też wyrzuca. Jeden, drugi. Okej. Tutaj jeszcze jeden taki zakręt. I do mety. Te wyścigi tygodniowe jedno są bardzo łatwe, niektóre są trudne. Niektóre są przy zmiennej. To ostatnie tam, gdzie będzie G R jeden, pewnie to będzie już przy zmiennej pogodzie potrafi być. To już w kolejnych odcinkach, bo to na pewno wszystkiego dzisiaj tutaj nie przejadę na tym jednym odcinku. Teraz sobie pojedziemy pick-upem na przykład jeszcze, zobaczymy, jak to fajnie się tam jedzie. Co to za wyścig tam wymyśliły, tam po śniegu, to pewnie będzie trzeba będzie oponki zmienić. A taki kolorek dobrałem i malowanko samochodu sobie zrobiłem.
No dobra, nie ma co owijać i tutaj naciągać minut, lecimy. Przejedziemy jeszcze jeden wyścig. Tu na tym weekendowym następnym mieliśmy pick-upy, tak? Ja mam takiego jednego. Śnieżne opony mam założone? O, zimowe. No i elegancko, to możemy od razu lecieć. To już masa, to będziemy tutaj się ślizgać, myślę. No co, zaczynamy. Pięć okrążeń. Ło. Ło. <laughs> Stawiamy go bokiem. Odjazd. Jedziemy. Dobra, tędy wyprzedzę ich tutaj. Turbo oczywiście. Ja do każdego auta stawiam turbo jak można, więc dlatego tutaj ich robimy jak chcemy, myślę. Dobra, udało się. Ja już widzę, że ten wyścig będzie akurat łatwy, nie? Bo nie powinno tu być jakichś problemów, chyba że gdzieś wygrzmocę, wygrzmocę w bandę mocno. Dawaj, dawaj. Ej! Co mnie tak zamuliło? Czwarte miejsce na tą chwilę. Dobra, jedziemy dalej. Ci tutaj już popylają. Udało się do pierwszej trójki wbić, ale my mamy apetyt na pierwsze miejsce. Dawać, dawać. Chcę to wygrać. Nie ma srania po krzakach. Ło. No, Lucjan, zostałeś mi ty. O, szeroko wziąłem ten zakręt, szeroko. Gdzie ten łebek jest? Ten Czech? A tutaj.
Jeszcze dwa okrążenia, a my już wyrabiamy sobie jakąś przewagę. Myślę, że ładnie tutaj wszedłem w ten zakręcik. Czas twierdzi co innego. Gonią mnie, skurczybyczki. Tu sekundy już prawie tracę. Co jest grane? Tu zamulam, tutaj coś za bardzo redukuję. Albo za mało. Dobra, ale odjechaliśmy na chwilę. Jeszcze dwa okrążenia, widzowie. Uuu, dawaj, dawaj. Ole. No jak tak będę jeździł, no to kurde. Dogoni mnie ten Czech, kurde, tutaj. Pepiczek. I będzie ostatnie okrążenie teraz. Dobrze. Tutaj teraz, żebym ładnie wszedł w ten zakręt, nie tak szeroko jak ostatnio.
Dobrze, weszłem. Dobrze, udało się. Jest sekunda. No i udało mi się, widzowie, mamy to. Ostatnie okrążenie, myślę, było dobre. Drugi wyścig weekendowy. To łyk tygodniowy to jest. Co weekendu czytam. Kończony, czysta jazda. Dobra. Wyjdźmy, zobaczmy, jaki jest kolejny. Co my tutaj mamy na kolejny? Mamy chyba tego yy, przymus jazdy elektrykiem, tak? Był następny, tak. I tutaj wszyscy jadą tym elektrykiem. Oni to jakieś potuningowane je mają, czy co? Ile to jest tych okrążeń? Osiem. No to już myślę, że to będzie na następny odcinek. To jeszcze zobaczmy, co dostaniemy w tej ruletce tu od nich na tym odcineczku. Co oni tutaj nam dadzą. Teraz hazard, widzowie. Ja tam zawsze wolę od kasy samochody, ale nigdy mi to się nie udaje. Zawsze dostaję hajs, chociaż teraz o. Co to ja dostałem? Co to jakiś Chińczyk jest, czy co to jest? Jakaś podróba Astona Martina chyba, kurde. <laughs> Znaczek podobny. No jeszcze dostaliśmy sto koła. Mamy już prawie dwa miliony. Zobaczmy tutaj, czy się coś zmieniło, bo ja tutaj, widzowie, poluję na jeden samochód ze staroci. Trzy bańki jest w tej chwili. O kurde. Co to? Tego posiadamy. Tutaj wyprzedany za dwadzieścia baniek. Tego bym chciał. Będę musiał go sobie, kurde, kupić. No ale ten Mercedesik fajny. To jest siedemdziesiąty piąty rocznik.
No nic, nie ma tutaj tego, co my byśmy chcieli, ale jeszcze sprawdzę w używanych, co tam się zmieniło teraz, bo tutaj nowy tydzień to jakieś nowe DeLorean. No nic, trzeba będzie sprawdzić, co my potrzebujemy do karty. No ale co, widzowie, myślę, że na ten odcinek nam starczy. W kolejnym odcinku wrzucę, myślę, jak przejedziemy te kolejne dwa wyścigi tutaj. Albo te dwa przejadę sam, a wrzucę tutaj to. To jest dziesięć okrążeń i ze zmienną pogodą będzie i samochód to już trzeba będzie tutaj brać. A ja gdzie jest mój? O, tutaj to. Albo to. Coś z tych tutaj samochodów będzie trzeba brać. On w ogóle jest tu wykastrowany? Ja nie wiem, zaraz zobaczymy. Nie, no to coś takiego właśnie będziemy myśleli. Albo tą hybrydę, albo a czym oni tutaj jeżdżą? No. No nic, widzowie, ale to już w kolejnym odcineczku, a tymczasem co? Do usłyszenia. Cześć.
プレイステーション。